Historia bowlingu sięga kilku tysięcy lat. Rozwinęła się na obecnym poziomie w dziewiętnastym wieku w Stanach Zjednoczonych, sprowadzona przez holenderskich osadników. Jeśli chodzi o polski bowling, to mamy z nim do czynienia od jedenastu lat, ponieważ jedenaście lat temu powstał Polski Związek Bowlingowy i jedenaście lat temu zarejestrowano pierwszych zawodników grających w tą dyscyplinę sportu. Tegoroczna edycja Mistrzostw Polski Par i Trójek w bowlingu sportowym jest kolejną imprezą tego typu w Polsce. Odbywa się ona od kilku lat. W tegorocznych zawodach wzięło udział prawie setka najlepszych zawodników z całego kraju, reprezentujących pięćdziesiąt klubów zawodowo grających w bowling. Po raz pierwszy w czasie tegorocznych Mistrzostw Polski zorganizowaliśmy pokazowy mecz gwiazd. Formuła tego meczu miała przyciągnąć widzów, miała przyciągnąć obserwatorów, którym na co dzień bowling kojarzy się z dyscypliną nie tyle sportową, co rozrywkową. Zależało nam na tym, żeby spopularyzować tę grę wśród jak największej ilości ludzi. W tym celu udało nam się pozyskać do współpracy znane osoby, między innymi pana Andrzeja Nejmana, sportowca toruńskiego, dwukrotnego mistrza świata na żużlu Adriana Miedzińskiego. Był wielokrotny uczestnik Mistrzostw Świata i Igrzysk Olimpijskich, toruński wioślarz Sławek Kruszkowski. Jeszcze jedną osobą, którą zaprosiliśmy, był Jacek Bryndal, czyli atrakcyjny Kazimierz, frontman zespołu Kobranocka. W finale zwyciężyła drużyna juniorów, w której grali Patryk Preus, Emil Polanisz oraz Adrian Miedziński z Kamilem Kulczyńskim.
Gdy jest wolna chwila, bawię się w bowling. Jest to taka gra, gdzie można po części usiąść, porozmawiać, troszeczkę popatrzeć, co się dzieje na torze i jednocześnie uprawiać jakiś sport.
Będzie to moja pierwsza gra. Właśnie przed chwilą dowiedziałem się, że muszę iść po jakieś buty, jakieś buty zmienić, zobaczyć. Także będzie to zdecydowanie mój debiut. Wielki stres, wielki stres, bo chociaż patrząc na to, co tu się dzieje, to wygląda bardzo prosto, prawda? Wystarczy wziąć, zdaje się, że kulę, rzucić i one wszystkie tam się muszą przewrócić. Także jestem dobrej myśli.
Moim wielkim sukcesem było to, że kiedyś miałem dwieście siedemnaście punktów, ale to było jeszcze w tej części amatorskiej. Prawda jest taka, że odkąd zacząłem grać prawdziwymi czy profesjonalnymi kulami na profesjonalnych torach, to nagle przestałem zdobywać dwieście punktów i to jest dla mnie szokujące i postanowiłem te dwieście siedemnaście pobić i to jest mój wielki cel. Mam nadzieję, że uda się ten cel osiągnąć dziś.
Bowling ma w sobie przede wszystkim adrenalinę, czyli coś, co bardzo lubię. Drugi raz w życiu <laughs> grałem dzisiaj i myślę, że będę grał częściej. Dopiero dzisiaj zaczęło mi pod koniec troszeczkę wychodzić. No wiadomo, jak zaczyna komuś wychodzić, to zaczyna się to lubić. Ja już polubiłem.
Zaczęłam grać jakieś dziesięć dwanaście lat temu, kiedy powstała pierwsza kręgielnia w Polsce. Tam zaczęliśmy grać dla zabawy, później to się przerodziło w pasję, a następnie w coś, co jest moim celem w życiu. Przyjechałyśmy tu z taką zasadą, założeniem, że musimy wygrać. Liczyłyśmy na złoto. Jestem z tego bardzo zadowolona. Złoto jeszcze bardziej uświadamia mnie w tym, że jednak miałyśmy prawo myśleć o złocie przed zawodami.
Wygraliśmy eliminację. W półfinale był bardzo zacięty pojedynek z Tomkiem Janickim i z Olkiem Silettim. Wszystko do ostatniej dziesiątej ramki. Tak samo było w finale z Pawłem i z Kubą. Wszystko rozstrzygnęło się dopiero w ostatnich rzutach. Bardzo zadowolony jestem. Nie liczyliśmy aż na taki sukces.
To był przypadek, zupełny przypadek, że trafiłem na kręgielnię. Przyszedłem z rodzicami na rodzinną rozgrywkę. Zauważył mnie menadżer kręgielni w Bydgoszczy. Zaprosił mnie na ligę młodzieżową, gdzie osiągnąłem swój pierwszy sukces. W tym momencie mam niespełna osiemnaście lat. Jestem w czołówce bowlingowej nie tylko juniorów, ale także seniorów.
Bardzo zależy nam na tym, żeby przyciągnąć jak największą rzeszę osób zainteresowanych tym sportem, szczególnie chętnych w wspieraniu tej inicjatywy, ponieważ jest to alternatywa do innych dziedzin sportu, a jest, myślę, bardzo ciekawa z tego względu, że mogą uczestniczyć tutaj całe rodziny.